Dokładnie to samo, to jeszcze raz. Warsaw Punk!
Hooligans! Warsaw Punk! Hooligans! Warsaw Punk! Hooligans! Warsaw Punk!
Dziękuję jeszcze raz za kulturalny doping, że nie ubliżaliście Philowi. Naprawdę zajebisty gościu kazał mi pogratulować wam dopingu. Powiedział, że no jak kurwa zajebałem mu drugiego low kicka, to mu się kurwa w głowie zaświeciło, od razu się wpierdolił po nogi i mówi, że doping kurwa słyszał, że nie mógł się w ogóle odnaleźć w klatce na początku. Także jeszcze kurwa od niego gratulacje i dziękuję jeszcze raz wszystkim, spadam wracać kurwa do roboty.
Dobra, panowie, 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 teraz.